Z tym, że zatokę trzeba chronić, zgadzają się wszyscy. Jednak każdy chciałby to zrobić na swój sposób. Dlatego dzisiejsza konferencja miała znaleźć złoty środek.
Zajmować się będziemy tymi walorami ochrony środowiska, walorami Zatoki Puckiej, a przede wszystkim konieczną ochroną, ale również i współdziałaniem ze środowiskiem miejscowym, a więc współpraca z samorządami, z rybakami, a więc organizacjami rybackimi i również organizacjami i wszystkimi tym podmiotami, które zajmują się turystyką wokół akwenu Zatoki Puckiej.
Jednym z współorganizatorów konferencji był Morski Instytut Rybacki.
Z mojego punktu widzenia Zatoka Pucka jest bardzo istotna pod wieloma względami i dlatego dość liczna reprezentacja Morskiego Instytutu Rybackiego, który oczywiście jest odpowiedzialny za badania związane z rybołówstwem.
Zainteresowane są tak ochroną środowiska, jak i zagospodarowaniem Zatoki Puckiej przede wszystkim samorządy.
Dla naszych mieszkańców z tej konferencji wypłyną konkretne wnioski, którą drogą należy pójść, żeby zachować to, co mamy, to dziedzictwo przyrodnicze, ale również jak zapobiec degradacji gospodarstw rolnych, które żyją z łąk na Mościbłotach, mają duże stada bydła mlecznego i to jest ten konflikt interesów.
Wokół Zatoki Puckiej krzyżują się interesy rybaków, samorządowców i organizacji środowiskowych.
Zarówno w interesie ochrony środowiska jest to, ażeby móc udostępniać środowisko mieszkańcom i turystom, ale w sposób taki, który nie spowoduje dewastacji środowiska. I myślę, że również w interesie prowadzących działalność gospodarczą jest możliwość korzystania właśnie w taki sposób zgodny z przepisami.
Chodzi o to, żebyśmy zamiast konkurować, zaczęli współistnieć wspólnie na Zatoce dla dobra przyrody, bo przecież coś swoim wnukom i prawnukom po sobie musimy zostawić.